Musimy trochę pogadać. Jeżeli stoicie, to usiądźcie, a jeżeli siedzicie, to dobrze. Przed wami recenzja Thor cztery, czyli Love and Thunder, czyli Miłość i Grom. No i powiem wam, nie jest dobrze, ale zaraz wszystko wyjaśnię. Najpierw muszę wam powiedzieć, że to będzie recenzja bez spoilerów, nie musicie się obawiać, nie zdradzę nic, czego nie widzieliście w zwiastunach. Po drugie, nie będę wam mówił, czy warto na to się wybrać do kina, bo i tak wiem, że pójdziecie na Thor cztery do kina. Powiem wam tylko, co według mnie grało w tym filmie, a co według mnie nie grało. No i jak siedzicie, to musimy porozmawiać o Thorze. Wszedłem na ten film mega krytyczny. Stwierdziłem, że nie zostawię na tym filmie suchej nitki. Jeżeli zobaczę gdzieś słabe C G I, od razu się do tego przyczepię. Będę o tym opowiadał non-stop przez trzy miesiące. Jeżeli jakaś piosenka nie wpasuje się w klimat filmu, od razu powiem, że kompozytor jest do dupy i nie wie, co robi, i będę o tym mówił dwa miesiące. Jeżeli zobaczę gdzieś błąd logiczny, non-stop będę się do tego przyczepiał. Jeżeli aktorsko gdzieś będzie słabo, będę się do tego przyczepiał i będę gadał o tym godzinami. No ale wyszło zupełnie inaczej. Wszystko było przepiękne. Jest to najlepszy film M C U, jaki widziałem. Moj, moje top jeden właśnie zmieniło właściciela. Najpierw to było Avengers Infinity War, później był Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieni. Teraz na topie jest Thor Love and Thunder, później jest Infinity War, a na trzecim miejscu Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieni. No i wy możecie mieć oczywiście inne zdanie, ale to jest moje zdanie. Thor cztery, ubawiłem się na tym filmie, uśmiałem do rozpuku, nawet się raz rozpłakałem. Powiem wam, że zdarzyło mi się to pierwszy raz. Był, była miłość i, i było grzmocenie, to znaczy był grom. E, wszystko tutaj było mega dobrze wyważone. Taika Waititi powrócił jako reżyser w Thor, e, Miłość i Grom. No i powiem wam tak, myślałem, że ten film nie przebije Thor Ragnarok. No i, no i tak się może nie stało. Ten film jest taki sam jak Thor Ragnarok. W Ragnarok z dwa tysiące siedemnastego też wszystko grało. I tutaj też wszystko gra. E, Waititi zrobił w dwa tysiące siedemnastym film prawie idealny i tutaj też zrobił film prawie idealny. Jest jedna rzecz, do której się przyczepiłem, ale wybaczam, bo wszystko inne, co widziałem, to było jedenaście na dziesięć. Za tą rzecz, o której powiem później, dałem dziewięć na dziesięć, czyli łącznie wyszło dziesięć i pół na dziesięć. No dobra, zacznijmy od początku. Wyciągnijmy kota z worka. Kota z worka, tak. Christian Bale, czyli Gorr, bogobójca.
Brawo, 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 brawo. W jednym tylko filmie pokonał Thanosa, to znaczy aktorsko. Po prostu Thanos przy Christianie Bale'u to jest nic. Właściwie no Josh Brolin wcielał się w Thanosa. Josh Brolin to jest takim małym aktorem przy yy, Christianie Bale'u, który zagrał Gorra. Porównuję tutaj nie kariery aktorskie, tylko Gorra i Thanosa. E, sam epilog, tak? Samo otwarcie filmu, to było aż miałem ciary non-stop. Jego historia jest przecudowna, bardzo komiksowa, chociaż niektóre rzeczy się nieco różnią od komiksu, ale generalnie Taika Waititi wzorował się na komiksach. E, zagrał świetnie, fenomenalnie, po prostu widać było emocje, widać było jego motywację. Po samej mimice twarzy, po tym jak mówił, było widać, czego chce i ja nie musiałbym słuchać albo czytać napisów, tak, bo nie oglądałem filmu z dubbingiem. Jeżeli oglądaliście film z dubbingiem, dajcie mi znać, czy Korg powiedział um, wyciągajcie popcorn, czy tam lizaki w filmie, no i co powiedział e, Thor do Jane. Czy były to cztery lata, czy to było faktycznie sześć lat, a nie tak jak w tym słabym dubbingu e, ze zwiastunu oczywiście. Dobra. Christian Bale po prostu skradł moje serce w tym filmie. Jest zdecydowanie najjaśniejszą gwiazdą. No a właściwie to jest taki fajny oksymoron, bo zawsze jak się pojawiał, to wszystko było na szaro. To też jest fajny, stylistyczny um, um, taki element filmu. Jest to najbardziej szary film w M C U, można by rzec. Ale skradł moje serce. Jest zdecydowanie najjaśniejszy. Wszystko, co było z nim związane, jest dziesięć na dziesięć. Oprócz tej jednej rzeczy, o której opowiem na końcu. Dalej aktorsko to wszystko było tak samo. Chris Hemsworth, um, Natalie Portman, e, Korg, czyli Taika Waititi, Tessa Thompson, czyli Królowa Walkiria. Wszyscy zagrali tak samo jak w poprzednich filmach, także tutaj również wysoki poziom. Jeżeli chodzi o muzykę, to świetna muzyka. Muszę wam powiedzieć, że bardziej mi pasuje niż ze Strażników Galaktyki, co jest bardzo dziwne, bo do tej pory uważałem, że Strażnicy Galaktyki mają najlepszy soundtrack w ogóle w filmach, w historii filmów. I oczywiście znowu to jest tylko moje zdanie, ty możesz mieć inne. I tutaj zacząłem się zastanawiać, czy Thor cztery nie ma lepszego podkładu muzycznego niż Strażnicy Galaktyki. Każdy kawałek prawie znam na pamięć, także muzycznie wszystko mi tutaj pasowało. Jeżeli chodzi z drugiej strony o fabułę. Fabuła była zaczerpnięta z komiksów. Mamy tutaj Mighty Thora, której komiksowa historia jest taka, że Jane Foster choruje na raka, zdobywa Mjolnira i tak staje się, powiedzmy, wyleczona i jest Lady Thorem. A Thor, e, no, bije się z Gorem, to jest in, inny komiks, no ale dobra, wszystko było zlepione z kilku komiksów i powiem wam, że generalnie wszystko grało.
Historia była spójna, była logiczna, um, tylko nie pasowało mi jedno. W niektórych momentach tempo, kulało tempo, bo na początku mamy, ale to tak zawsze jest generalnie, ale tutaj zauważyłem, że coś mi tu nie pasuje po prostu. Na początku mamy e, introdukcję wszystkich bohaterów, później mamy jakąś tam e, szybką akcję i później jest takie spowolnienie tempa, żeby w kulminacji, czyli tam w trzecim akcie filmu wszystko się rozwiązało jakąś epicką bitwą. No i tutaj wydaje mi się, że um, ten drugi akt trwał troszeczkę za długo, ale tak jak mówię, wybaczam, bo reszta filmu jest naprawdę świetna. Um, dalej, C G I. Szukałem czegoś, naprawdę szukałem, chciałem znaleźć jakiś słaby punkt, ale nie znalazłem. Tu wszystko było po prostu cholernie idealne. To było tak mega dobrze zrobione, że ja nie mogę się do niczego przyczepić. Oprócz do tego tempa w drugim akcie i jeszcze jednej rzeczy. Zakończenie. Nie opowiem wam oczywiście zakończenia. To będzie w spoiler talk i w wyjaśnieniu zakończenia. Także zapraszam, jeżeli nie chcecie tego ominąć, kliknijcie ten czerwony przycisk subskrybuj. Ale w zakończeniu była taka scena, która nie pasowała mi. To znaczy było, była zrobiona dobrze, ale modliłem się w głowie, Boże, tylko nie zróbcie tego, tylko nie zróbcie tego, tylko nie zróbcie tego. I wiecie, co zrobili? Zrobili właśnie to, czego nie chciałem, żeby zrobili. Czyli zakończenie było takie właśnie typowe, marvelowskie takie. No nie powiem za dużo, ale jedna postać zrobiła coś, co ten typ, archetyp tej postaci robi zawsze w filmach Marvela. I ja liczyłem na to, że tutaj będzie jakoś inaczej to zrobione, że coś innego nam Taika Waititi pokaże, pokaże nam inne rozwiązanie i wtedy ten film, nie wiem, czy coś z Marvela by przebiło Thor cztery, jeżeli zakończenie byłoby inne niż zawsze, o może tak powiem. Także generalnie oceniam ten film na dziesięć i pół na dziesięć. Jest to najlepszy film Marvela, jaki widziałem. Oczywiście moja opinia, ale jaka jest twoja opinia? Zostaw ją w komentarzu poniżej, jeżeli widziałeś film. A jeżeli widziałeś film, to uszanuj tych, którzy nie chcą czytać spoilerów i oznacz, proszę, jeżeli chcesz napisać jakiś spoiler, słowem spoiler na początku. W ten sposób ten, kto nie oglądał filmu, nie natknie się jakimś cudem na spoilery. I jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że Thor cztery to pierwszy film, na który poszedłem nie znając sceny po napisach i nie znając fabuły filmu, bo zazwyczaj gdzieś tam wyszukuję sceny po napisach, opisy i tak dalej i spoiluję sobie fabułę, aby przekazać ją wam, drodzy widzowie. Stwierdziłem tym razem, że tak nie zrobię i powiem wam, że naprawdę świetnie się bawiłem. No i zastanowię się teraz, czy w przyszłości również Dawać wam taki opis szczegółowy fabuły przed premierą filmu. Ale może wy się wypowiedzcie, czy chcielibyście w przyszłości coś takiego, czy bardziej wolicie być zaskocze- zaskoczonym w kinie. Ja byłem tym razem zaskoczony i powiem wam, no świetnie się bawiłem, świetnie się bawiłem. Thor, Miłość i, grz- Miłość i grom, Miłość i grzmocenie, Thor Love and Thunder czy Thor cztery. Świetny film, wybitny, jeżeli chodzi o Marvela. dziesięć i pół na dziesięć. Nie mogę się doczekać, żeby porozmawiać o scenach po napisach, bo o Boże. Oj, rozszerzają M C U. Oj, rozszerzają. Trzymajcie się. Na razie.